Siemaneczko widzowie, z tej strony Godlike. Dzisiaj mam dla was materiał, na który wiem, że czekaliście. Nawet wczoraj zresztą dostałem na Discordzie wiadomość pod tytułem Godlike, gdzie ta recenzja tego Dragon Age'a, kiedy ona będzie? No i mogę wam w końcu powiedzieć, będzie teraz. Dzisiaj zajmiemy się w końcu najnowszym Dragon Age'em, który od wielu dni budzi kontrowersje. Czy jednak warto go kupić? Zapraszam was serdecznie. Na początek tradycyjnie powiedzmy sobie co nieco o co w tej grze w ogóle chodzi.
Our best plan stop the Dreadwolf before he can perform his ritual.
Dragon Age Veilguard to jest czwarta część kultowej serii Dragon Age tworzonej przez równie kultowe studio BioWare, znane chociażby z serii Mass Effect.
After following his trail across half the known world,
Veilguard według producenta ma być grą RPG, która domknie wątki fabularne z poprzednich części gry, do tego oferując też coś nowego, czyli w sumie tak jak z poprzedniej części gry, tak?
we finally tracked him to Minrathous, capital of the Tevinter Imperium.
Bo każda z nich też miała jakieś nowe elementy.
But to find the Dreadwolf in a...
Jak w to się gra?
So, naturally, our story begins where all great stories begin.
No wiecie, tak jak w grę RPG, tak? Wiecie, kompletujecie drużynę, wykonujecie misje, kupujecie jakieś tam przedmioty i tak dalej, i tak dalej.
The seediest bar in town,
Sama akcja została osadzona w jednym z najlepszych światów fantasy na rynku, oferującym całe pokłady miodności oraz tajemnic, co doceniali gracze przez całe lata istnienia serii.
and the missing contact.
Podzielmy sobie więc tą recenzję na parę elementów, a będą to walka z przeciwnikami, fabuła, zadania oraz postacie i na końcu powiemy sobie coś o eksploracji lokacji.
Let's try this again. Where's Nevgalis?
I zacznijmy od tego pierwszego elementu.
You think you can come into my bar and
Pewnie się zastanawiacie, dlaczego ja w grze z serii Dragon Age zaczynam od walki, tak? No pewnie czujecie, że coś tutaj nie gra. Macie oczywiście rację, coś tu nie gra, ale do tego jeszcze dojdziemy. Na razie wróćmy więc do walki. Jak ta wypada w Veilguard? No tutaj może was zaskoczę, natomiast zaskakująco nieźle. Starcia z przeciwnikami w tym tytule są naprawdę dynamiczne, na najwyższym poziomie trudności też potrafią dać w kość, jednocześnie tutaj zastrzegam, że ta walka w tej grze bardzo, bardzo różni się od tych z poprzednich części. Zamiast takiego tradycyjnego Dragon Age'a, gdzie polegamy raczej na umiejętnościach, na planowaniu, na pozycjonowaniu naszych bohaterów, tutaj dużo ważniejsze są uniki, tutaj dużo ważniejsze jest łączenie różnych skilli w taki sposób, żeby zapewniały tak zwaną detonację, czyli dodatkowe obrażenia. Nie zdziwcie się więc, jak w tej grze zobaczycie maga, który bez przerwy biega w mapie i robi uniki niczym jakiś zwinny kot, czy nawet wojownika w ciężkim pancerzu robiącego podobne uniki. Walka w Veilguard jest bowiem szybka, widowiskowa, choć jednocześnie przyjemna. Ja sprawdziłem w tym tytule kilka klas postaci, z tego co widzę, one wszystkie są całkiem nieźle zbalansowane. Oczywiście są skille wprost lepsze niż inne, tak? W każdej grze tak jest. Natomiast budując postać, dzięki takiej wielkiej planszy umiejętności mamy całkiem sporą swobodę właśnie jak chcemy walczyć. Możemy zrobić sobie postać, która będzie walczyła tylko magią, możemy zrobić sobie taką, która troszeczkę też będzie walczyła jakimś sztyletem, Możemy pójść w nekromancję, możemy pójść w jakieś wielkie miecze i tak dalej, i tak dalej. Do tego dochodzą elementy wyposażenia, które też potrafią diametralnie zmienić nasz styl rozgrywki. W tytule znajdziemy wyjątkowo potężne bronie czy pancerze, a one właśnie dobrane z odpowiednimi umiejętnościami potrafią po prostu kosić całe rzesze wrogów. Gdy takie połączenie uda nam się znaleźć samodzielnie, no to każdy gracz rzeczywiście będzie czuł dużą satysfakcję i to jest fajne. Rozwijać do tego możemy także naszych kompanów, których umiejętności później wzmacniają nasze. To działa naprawdę fajnie, bez wątpienia walka jest najlepszym elementem nowego Dragon Age'a. Ale wiecie co? Ta walka jest fajna, natomiast jest z nią jeden problem i to spory. Pamiętacie, co ja powiedziałem na samym początku, tak? Że twórcy obiecali nam tutaj grę RPG, tak? Zresztą my mieli z czego czerpać, no bo nawet krytykowana dwójka czy trzecia część Dragon Age'a miały całkiem fajne systemy walki oparte o RPG właśnie. No i to nam obiecano, natomiast jak już pewnie zauważyliście, walka w Dragon Age Veilguard niespecjalnie wygląda na grę RPG. Niespecjalnie wygląda i oczywiście nią w ogóle nie jest, bo abstrahując od tych wszechobecnych uników w bardzo dynamicznej walce niczym Stellar Blade, no to mogę wam powiedzieć coś, co pewnie rozwali na łopatki fanów serii. I zaraz to wam powiem, natomiast najpierw was się spytam, wiecie jak działają gry RPG, nie? Składamy sobie jakiś tam team, z czego w drużynie jest z reguły jeden tank, czyli wojownik przyjmujący na siebie obrażenia, do tego mamy DPS-a, czyli gościa kruchego, ale zadającego dużo obrażeń, no i reszta jest już bardziej dowolna. I tutaj na samym początku gry z naszych towarzyszy możemy sobie dobrać kilku magów albo łotrzyka. Myślę sobie tak na początku właśnie jak grałem, a gdzie tu jest jakiś towarzysz wojownik, który by te ciosy zbierał na klatę? Otóż wojownicy w tej grze owszem są, ale tych ciosów i tak nie zbierają. Wiecie dlaczego? Bo nasi towarzysze w tej grze są nieśmiertelni. Czujecie to? Nieśmiertelni towarzysze bez pasków HP, bez niczego w grze RPG. No trochę dziwne, nie? A teraz dlaczego wojownicy nie potrafią właśnie bronić naszego maga, jak niemal w każdej grze RPG to się dzieje, tak? No skoro nie da się ich zabić, to jeżeli oni by bronili tych naszych magów, a my byśmy tylko stali z boku i walili po prostu obrażenia, to walka nie miałaby sensu, no bo oni by byli nie do zabicia, tak? Każda walka byłaby banalna. Deweloperzy jak już coś takiego wymyślili, że towarzyszy nie da się zabić, no to by musieli wymyślić coś innego. Wiecie więc jak działa walka w praktyce w Dragon Age'u? Niemal każdy przeciwnik, jakiego napotkamy, zawsze atakuje tylko nas, bo przecież towarzysze są nieśmiertelni, tak? Także nie ma sensu ich atakować. Jak gracie więc magiem, czy gracie więc łotrzykiem, bez przerwy musicie biegać po całej mapie, unikać ciągłych ataków wrogów. Do tego błyskawicznie się też okaże, że to głównie my zadajemy obrażenia w tej grze, to my zbieramy zainteresowanie przeciwników, to my walczymy i prawie tylko my. Nasi towarzysze w tym tytule to nie są tacy normalni towarzysze, na przykład z poprzednich Dragon Age'ów, którzy coś robili, którzy byli takimi gościami z krwi i kości, na których można było polegać. W tym tytule to są bardziej tylko takie przystawki, jak na przykład Atreus z God of War'a, On potrafi w walce trochę pomóc, ale sam niczego nie zrobi. Tutaj bez przerwy cała uwaga przeciwników jest skupiona niemal ciągle na nas, a to potrafi przytłoczyć. No i tak jak powiedziałem wcześniej, ten system walki się sprawdza. On jest przyjemny pomimo paru wad, ale do cholery. Mieliśmy dostać grę RPG, tak? A dostaliśmy tytuł akcji. Żeby nie było, ja nie mam absolutnie problemu ze zmianą systemu walki, tak? Jeżeli ten się sprawdza, no to okej, fajnie. Problem polega jednak na tym, że w żywe oczy kłamano nam, że dostaniemy coś innego. Teraz, czy to jest problem? No tak. Wyobraźcie sobie taką sytuację, że jesteście głodni, macie ochotę na pizzę, nie? Dzwonicie do pizzerii, zamawiacie sobie taką dużą, fajną pizzę, przychodzi dostawca, no to otwieracie pudełko, a tam hot dog. No ten hot dog może być całkiem smaczny, ale kurwa, miała być pizza. Myślę, że to porównanie idealnie oddaje właśnie to, co zrobiono z walką w Veilguard. Tak się po prostu nie robi, tak? Jeżeli chcieliście już wprowadzać takie zmiany, to trzeba było na ten temat być szczerymi, powiedzieć to na samym początku, że to będzie troszeczkę inna gra, że będzie to głównie akcja, albo zrobić po prostu spin-off serii, a nie kolejną część. Obecnie, pomimo że ten system walki jest całkiem niezły, no to wielu z was może on odrzucić, no i wcale wam się nie dziwię. Teraz przejdźmy do tego, co zawsze stanowiło ogromną siłę całej tej serii Dragon Age, czyli fabuły oraz postaci i świata. Wszystkie dotychczasowe części, nawet krytykowana dwójka, w tym temacie były co najmniej niezłe. Zapewniały do tego fajnych, interesujących towarzyszy z własnymi historiami, do tego były ciekawe questy, ciekawe linie fabularne i tak dalej, i tak dalej. Jak jest w przypadku najnowszego Dragon Age'a?
He's talked about you.
No tutaj niestety jest duży, duży regres.
He wasn't making shit up this time. They call me Isabella.
Zapomnijcie w ogóle, jak gracie w tą grę, o świecie Dragon Age'a, zapomnijcie o jakichś rozbudowanych filarach tej serii.
What did you find in the cave? I got a dragon ship, gold, some fancy trinkets, and a bitch.
Veilguard bowiem niespecjalnie właśnie szanuje całej spuścizny tej gry, do tego też nie potrafi dołożyć nic ciekawego, nowego od siebie. Zawsze w grach z tej serii świat był właśnie wyjątkowo ciekawy, jego się zawsze chciało poznawać.
A fair bit of gold if you're lucky. We all know why we're here, right?
Tutaj jak ja grałem, powiem wam, że kompletnie tego nie czułem.
Make sure that the artifacts stay calm, stay calm.
Mało tego, świat wykreowany w Veilguardzie wydaje się po prostu sztuczny.
No. This should be easy.
I to z wielu powodów.
Yanarl, you and Strife take the first set.
Po pierwsze, ta gra została w taki żenujący sposób ugrzeczniona i to do takiego stopnia, że zakrawa to czasem uśmiech politowania.
Eowyn and Hammerl take the second. Nick and I will handle the rest.
No czujecie to, ogólnie w tym świecie gry jest zadyma, tak?
I'm still a little confused about what I'm supposed to be doing.
Wszyscy umierają, jest plaga, jest w ogóle rozpiździaj, tak?
Oh, of course you are.
Wchodzicie sobie potem do siedziby jakiegoś gangu.
Sorry, sometimes I forget not everyone spends all their time studying.
Spodziewacie się, że będą tam gbury, ćpuny, mordercy, dostaniecie w ryj i tak dalej. No i wchodzicie tam, a tam wszyscy sobie milutko siedzą, piją se herbatki, podają se rączki, no w ogóle fajnie jest, nie?
Are you about? Cut to the chase, Alec. The Venatori our people, and they're not shy about it.
Kolejny przykład. W grze są tacy złodzieje, tak?
Okazuje się, że ci złodzieje są jacyś wyjątkowo honorowi i nie kradną akurat dzieł kulturowych, a prawie wszyscy nekromanci w grze to są tacy super spoko ziomeczki, oni się opiekują zmarłymi, w ogóle wszystko jest fajnie, wszyscy są zadowoleni, no w ogóle wesoło jest. Tylko problem polega na tym, że cały świat się kończy, jest rozpiździa i masowe wymieranie, a oni są jacyś wszyscy, nie wiem, uśmiechnięci, zadowoleni, to jest jakieś porąbane. Niestety to wrażenie sztuczności nie odnosi się tylko do świata gry, do tego mamy lokacje, które też są mocno przeciętne, nasi towarzysze też są przeciętni, nawet nie umywają się od tych z Inkwizycji. To wygląda jak taka jakaś karykaturalna baśń dla dzieci, a nawet nie doszliśmy do najważniejszej rzeczy, czyli jakości samej fabuły. Jak pewnie zgadujecie, no to ona też dupy nie urywa. Najgorzej wypadają w niej antagoniści, których jest dwóch. Oni są wyjątkowo nieciekawi, oni są po prostu zero-jedynkowi. To jest takie czyste uosobienie zła. Jedyne, co chcemy zrobić, to po prostu ich zabić. Oni też zresztą w sumie nie mają jakiegoś większego celu, nie ma tutaj żadnej większej głębi. I tak porównam tę grę do tej ostatniej, do Inkwizycji, do Dragon Age'a 3. Jeżeli pamiętacie tę Inkwizycję, no to niektórzy tam krytykowali tego Dragon Age'a właśnie za fabułę. Tam naszym głównym przeciwnikiem w Dragon Age'u był Koryfeusz. Podczas jednego ze starć z tym Koryfeuszem on nam powiedział coś takiego. Lepiej módl się, żeby mi się udało, bo ja byłem w tym złotym mieście, gdzie jest Bóg, widziałem tron Boga i ten tron był pusty. Czujecie, mówi to nam nasz śmiertelny wróg, on nam sprzedaje taką bombę podczas starcia, że ten gościu, który stworzył świat, w ogóle go porzucił i ten Koryfeusz właśnie próbuje go uratować. Czy więc dobrze robisz właśnie walcząc z tym Koryfeuszem? No czujecie, taki jeden dialog w tej Inkwizycji potrafił wprowadzić takie zamieszanie, tak zmusić gracza do refleksji, nie? A tutaj w tym Veilguardzie no nie ma kompletnie niczego takiego. Tutaj nie ma żadnej refleksji, nie ma żadnej głębi, oni są po prostu źli, my musimy ich zabić i tyle, i nuda, tak? Ten świat tej gry jest kompletnie pozbawiony jaj. To jest po prostu taki zlepek lokacji powiązanych jakiś niby fabułą, która nie jest zła w sumie ta fabuła, tak? Ale ona jest cholernie przeciętna. Tutaj deweloperzy widzę, że próbowali ratować sytuację questami pobocznymi, ale tutaj też bywa różnie. W grze jest parę naprawdę fajnych zadań, ale jest też dużo naprawdę wyjątkowo gównianych. Tutaj mogę wam podać taki konkretny przykład. My w pewnym momencie dotrzemy do takiej osady, gdzie jest taka arena do walk, nie? No wiecie, taki typowy schemat, że w jakimś tam mieście jest arena do walk, jak będziemy walczyć, coś tam wygramy. No to się sprawdza w grach. No ja tutaj oczywiście poszedłem na tą arenę, zacząłem walczyć. Pierwsze, co mnie uderzyło, to że po wygraniu jakiejś walki, ta babka, która je organizuje, nie ma żadnego dialogu, że tam spoko, dałeś radę z pierwszą walką, teraz jakaś druga, trzecia i tak dalej. Ona po prostu gada w kółko to samo, tak? Nieważne, którą walkę wygracie, ona ma ten sam dialog. No ale dobra, mówię, może to im się nie chciało tego nagrywać. Zobaczymy, co się stanie, jak wygram te wszystkie walki, tak? No i wiecie, co się stało?
Po prostu jak wyszedłem z tej areny, pokazało mi się zadanie ukończone i dostałem przedmiot automatycznie. Nawet ta babka od areny nie miała żadnego dialogu z gratulacjami, że wszystkich rozwaliłem, nic kompletnie.
Barely a scratch.
Poczułem się w jakimś tanim MMO po prostu. Jakby ktoś zrobił takie zadanie kopiuj wklej, a dialogów mi się nie chce nagrywać i w ogóle fajrant pora iść do domu, nie?
Want to blow off some...
No ludzie, to jest produkcja za kilkadziesiąt milionów dolców, a twórcom zadań nie chce się nawet nagrać dialogów, no to jest po prostu żałosne.
Oh, come on.
Żeby nie było, ta gra ma parę fajnych momentów w fabule, naprawdę ma parę fajnych zadań, ma nawet parę dość ciekawych wyborów, które później rzutują właśnie naszą ścieżkę w grze. To jest fajne. Przygotowana fabuła też odpowiada całkiem sprawnie na wiele pytań postawionych przez fanów, rozwiązuje wiele tajemnic ze świata Dragon Age'a, nad którymi dużo fanów zastanawiało się przez lata. Skąd się wzięła plaga, co to jest Czarne Miasto i tak dalej. Tego wszystkiego dowiemy się właśnie w ostatniej części w Veilguardzie i to jest naprawdę fajne.
You cannot do this, Aillen.
Ja szczerze wam powiem, że ja miałem takie momenty, że myślałem sobie, no może ta gra nie jest jednak taka zła, tak?
When this horrific war is over, our people need our leadership.
Że może ten świat dupy nie urywa, ale nie jest tak źle.
If you're unwilling,
Bo były właśnie te lepsze zadania, tak? Te lepsze dialogi.
Our people must rebuild, and we must help unite them.
Natomiast zaraz potem dostawałem jakiś tragicznej jakości quest, dialogi zmieniały się w jakąś nudną papkę i miałem po prostu taki emocjonalny roller coaster.
fight for freedom, to conquer this land and our own. To win.
Veilguard niestety pod względem fabuły i świata jest więc tragicznie
And now ready to nourish our own gods.
The Venatori trespass in the Shrouded Halls.
przeciętny, a często jest też niestety bardzo różny jakościowo, co też mu wcale nie pomaga. Wielu z Was pewnie interesuje też kwestia samego lewactwa w tym tytule, no bo z tego też powodu Veilguard był ostro krytykowany w internecie.
Put a stop to that.
Tutaj wam powiem, że na szczęście nie jest tego tak dużo, jakby się wydawało.
I'll make sure it's put to good use. With these blades, I can help the village and the war.
Natomiast czasem jak ktoś walnie takim dialogiem dosłownie masakrującym język polski, używając jakichś zaimków onujenu czy cholera wie w ogóle czego, to twarz się sama wykrzywia w zażenowaniu po prostu. Gdyby to był jeden z niewielu minusów tej gry, no to dałoby się jeszcze przymknąć na to oko. Niestety tych minusów jest tutaj bardzo wiele i to też przeszkadza.
I want to help. I almost lost the chance.
Przejdźmy teraz do eksploracji lokacji. Ja wam wcześniej powiedziałem, że lokacje są przeciętne, no i rzeczywiście są. Dupy, krótko mówiąc, nie urywają. Na szczęście fakt ten wynagradza w jakimś stopniu całkiem niezła ich eksploracja. Są one wielopoziomowe, są pełne całkiem użytecznych sekretów. Oczywiście w tytule znajdziemy też całe mnóstwo zagadek. One wbrew pozorom wcale nie są takie banalne, jak się tam mówiło w internecie. Czasem trzeba się troszeczkę pogłowić. Zresztą pogłowić się naprawdę warto, bo tutaj itemy, które znajdujemy w tych właśnie skrzyniach, w tych sekretach, potrafią czasami diametralnie zmienić nasz styl gry. To jest fajne. Z drugiej strony, jak ja eksplorowałem właśnie te lokacje, no to ponownie uderzyła mnie sztuczność tego świata. Wiecie jak? Otóż często jak eksplorowałem lokacje, no to łapałem się na tym, że do wielu miejsc na mapie nie mogłem wejść, otaczała je taka śmieszna biała bariera z napisem obszar niedostępny. One się oczywiście odblokowują później w jakimś tam questie, tak? Ale kurde, nie dało się tych barier zrobić jakoś tak, nie wiem, subtelniej, Nie wiem, zasypać drogi gruzem, czy jakieś drzwi zamknięte zrobić, no cokolwiek. Tylko jest taka śmieszna biała bariera, gdzie deweloper ci mówi: byczku, ale tu nie wchodź jeszcze, bo jeszcze nie czas. No błagam, no kto to tak robi, naprawdę, no to wybija mocno z imersji, to wrażenie sztuczności tej gry jeszcze bardziej potęguje.
He sounds excited.
No tak się nie robi nawet w indykach, a wy to robicie w grze AAA. Teraz dochodzimy do tematu grafiki. Tutaj ode mnie taka mała informacja na start. Ja tą grę zaczynałem na zwykłym PlayStation 5, a kończyłem ją już na PlayStation 5 Pro, także materiały, które widzieliście podczas oglądania tej recenzji, one są z obu tych konsol.
A visiting Orlesian mage called it the most macabre thing he'd ever seen.
Ja tutaj będę walił prosto z mostu. Jedyne, czym imponuje ta gra, jeżeli chodzi o grafikę, to jest wygląd włosów postaci. Te włosy są naprawdę świetnie zrobione, chyba ładniejszych do tej pory w grach nie widziałem, to jest kozak efekt naprawdę. Natomiast nie licząc tych włosów, no to wersja na zwykłe PS5 jest po prostu paskudna.
Why are we worried about Solas? He's trapped.
W grze mamy obecnie do wyboru dwa tryby, jest to tryb 30 FPS oraz 60 FPS. Jak macie ekran 4K, to nawet nie próbujcie tego trybu 60 FPS włączać, naprawdę, bo się pożygacie. Obraz nawet w tym 30 jest tak rozmyty, jest tak złej jakości, że większość postaci wygląda, jakby miała twarze gładkie niczym pupcia niemowlaczka.
When it
Oczywiście one takich twarzy nie mają, to jest tylko złudzenie, bo obraz jest tak złej jakości, że wszystko się rozmywa. Na PlayStation 5 Pro już te twarze wyglądają normalnie, tak? Natomiast większość z Was na pewno tego Pro nie ma.
You know Caterina volunteered you to work with us.
Do tego podejrzewam, że na Xboxie też będzie bardzo źle.
It doesn't matter how we feel about it.
Także jakby to tak szybko podsumować?
We can't stop the gods without what he knows.
Ujmę to tak. Po godzinie zabawy w tej grze na zwykłym PlayStation 5 po prostu od tej obrzydliwej papki zaczynała boleć mnie głowa.
And there you go. You don't have to love him to deal with him. He also asked me to tell you that he regrets what happened.
Zresztą już na moim teście PlayStation 5 Pro mogliście zobaczyć, że obraz na PS5 był tak niskiej jakości, że ciężko było nawet rozróżnić padający deszcz na kałuży.
Hurting you. Chuckles is
O jakichś budynkach czy twarzach to już w ogóle nie wspomnę, bo tam była katastrofa po prostu. Do tego na obu wersjach, nawet na tej Pro, zdarzają się tragicznej jakości tekstury rodem z jakichś najtańszych gier i to na pierwszym planie.
She ran the pawn shop, sold things.
No ja nie wiem, jakim cudem to w ogóle udało wam się przemycić do finalnej wersji, ale naprawdę ktoś powinien wam zasadzić kopa za takie coś.
Yes. Better for the family. They took her to the dogs. You have to hurry.
I teraz jak ogólnie wygląda ta gra?
You know they say the shadow dragons. We're on it.
Na Pro wygląda nieźle, natomiast czy naprawdę tak mocna konsola jest potrzebna do tego, żeby gra wyglądająca w sumie tylko nieźle nie powodowała bólu głowy?
Nothing. Nowhere. I'll catch me a breath.
No nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że przy tej jakości grafiki Veilguard powinien świetnie śmigać na podstawowym modelu PS5, a to, że tak nie jest, no to już jest po prostu wina samych twórców. W sumie nie gadajmy już w ogóle o grafice w tej grze, bo mam jej dość, więc streszczę to dla was. Grafika na PS5 jest do dupy, na Pro jest po prostu ok, a styl artystyczny tej gry to jest padaka. Przejdźmy do podsumowania.
Powiem wam, że ocena tego tytułu to przyznam jest jedno z trudniejszych zadań w mojej recenzenckiej karierze. Veilguard ma bowiem trochę plusów, ale ma też mnóstwo minusów, a znakomita większość gry jest cholernie przeciętna. Do tego deweloperzy zaserwowali nam też całkiem fajny system walki, ale jednocześnie okłamali nas co do jego kształtu, bo miało to być coś zupełnie innego. I długo wam powiem nad tym myślałem, przejrzałem te wszystkie notatki, które miałem, podsumowałem wszystkie za i przeciw, doszedłem do jednego wniosku. Otóż Dragon Age Veilguard to nie jest zła gra, ona jest po prostu mocno przeciętna. Jest to jednak zły Dragon Age, a fani latami czekający na kontynuację Inkwizycji zasługiwali na coś znacznie lepszego niż otrzymali. W tym tytule można się bawić w porządku, natomiast tylko wtedy, jeżeli w ogóle zapomnicie, że to miała być jakakolwiek gra RPG i potraktujecie go jako taki dość prymitywny jakiś spin-off tej marki i wtedy można się bawić ok. Jeżeli natomiast ciągle z tyłu głowy macie te starsze gry z serii Dragon Age, albo też czytaliście, czy tam oglądaliście jakieś trailery, gdzie producent was zapewniał, że to będzie gra RPG, no to w tym przypadku Veilguard mocno was rozczaruje i winni są temu tylko i wyłącznie deweloperzy, którzy jak do tej pory zaserwowali nam najgorszą odsłonę serii. Gdyby ktoś mnie kiedyś spytał, Godlike, ale co twoim zdaniem jest nie tak z tymi zachodnimi grami? Czy one rzeczywiście wychodzą coraz gorsze, co jest z nimi nie tak? No to pokazałbym mu właśnie najnowszego Dragon Age. Jest to taki tytuł mocno zachodni, mocno nowoczesny, jest przeciętny, jest mdły, jest ugrzeczniony, stworzony bez serca, bez duszy. Zrobiony przez ludzi, którzy zamiast pasji do gier na pierwszym miejscu stawiają jakąś inkluzywność, jakieś inne pierdoły, no i niestety wyszło jak wyszło. Dziękuję Wam za obejrzenie tego właśnie materiału i zapraszam Was do obserwowania kanału, bo takie filmy będą się na nim pojawiać regularnie. Bardzo dziękuję również osobom, które zdecydowały się wesprzeć Lupę Godlajka. Dzięki właśnie Waszemu wsparciu udaje się zakupić sprzęt oraz gry, które później trafiają na kanał. Bez Waszego wsparcia wielu filmów nie udałoby się w ogóle stworzyć. Także dzięki Wam bardzo i do zobaczenia niebawem.